Witam serdecznie. Jaki błąd najczęściej popełniacie w relacjach z kobietami? Wymienić tak naprawdę trzy takie błędy, dlatego warto sobie posłuchać uważnie. A na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwszy błąd, jaki popełniacie, to jest bycie za miłym, tak? Więc spotykasz się z kobietą, sam nie wiesz, co chcesz zrobić, przepraszasz ją za to, że się z nią umówiłeś, a jest gorąco i za to, że nie wiesz, gdzie z nią pójść. Na tej podstawie kobieta od razu widzi, nie no, ten gość jest za miły, za słodki, jest taki irytujący i od razu ona jakby wyczuwa, że ty masz niską samoocenę. Więc zamiast tego zawsze powiedz dziewczynie, ja wiem, gdzie cię zabrać, ja już wiem, gdzie pójdziemy. Zaraz cię zabiorę w takie miejsce, którego nie zapomnisz i ona na tej podstawie zobaczysz, że się bardziej pobudzi, bo wtedy jakby te atrakcyjne cechy jej pokażesz, które oczywiście wciągną ją w interakcję, w relację, dzięki czemu ona będzie miała ochotę na to, żeby dłużej z tobą pogadać. Więc zamiast być miłym, po prostu bądź niemiły. Powiedz jej, słuchaj, jestem facetem, który na pewno by ci się nie spodobał. Jestem facetem, w którym byś się zakochała, a potem byś płakała. Jestem facetem, przez którego będziesz płakać. Jestem facetem, który nie jest w twoim typie. Ty wolisz takich miłych facetów, a jestem zły, niemiły, nieczuły i nie potrafię kochać. Jak jej tak powiesz, zobaczysz, że w kobiecie się obudzi taki ogień pożądania, zobaczysz emocje w jej oczach i dziewczyna chętniej będzie z tobą rozmawiała. Przekonaj się sam, jak to działa w praktyce i jak łatwo w ten sposób nakręcić dziewczynę. Jaki błąd popełniacie? Brak decyzyjności, czyli siedzisz z dziewczyną i ty nie wiesz, czy ją pocałować, czy dotknąć, brakuje ci inicjatywy, rozmawiasz z nią, ale tak nieśmiało, nie wiesz, czego chcesz. Zamiast po prostu jej pokazać, czego ty chcesz, powiedz, wstawaj, wychodzimy. Ona się pyta, dlaczego? Bo tak chcę, bo tak robimy, bo tak uważam za słuszne. Ty powinieneś dowodzić tą kobietą, bo jak nie będziesz ją dowodził, no to ona będzie się gubić, kim ty jesteś, czy ty jesteś facetem, czy kobietą. Weź to pod uwagę, bo w wielu przypadkach no boicie się jakby powiedzieć kobiecie wprost, co chcesz z nią zrobić, co planujesz dalej. Liczysz na to, że to jakby wyniknie z sytuacji, że ona ci pomoże, że powie Piotrek, to wiesz co, wstańmy, przejdźmy się. Ty musisz sam dowodzić, musisz ją prowadzić, musisz jej poniekąd wydawać polecenia, jak sierżant podwładnemu w wojsku. Dzięki temu kobieta ulegnie i pozwoli się prowadzić. To jest dokładnie tak proste, ale niestety często tego nie rozumiecie. Więc bądź decyzyjny. Chcesz ją pocałować, zrób to, nie wahaj się, tak? Najgorsze, co możesz kobiecie pokazać, to brak pewności siebie, to, że jesteś niezdecydowany, że nie wiesz, czego chcesz, bo to są typowo cechy kobiece, a nie męskie. I już pokazując tego typu podejście, no z pewnością stracisz dużo w oczach dziewczyny. Jak jeszcze pokazywać tą decyzyjność? Jak kobieta cię pyta, po co mnie to zaprosiłeś? Nie czekaj z odpowiedzią, nie wahaj się, powiedz, bo cię zaprosiłem i tyle. Dlaczego to razem siedzimy?
Bo tak, czy miałeś kiedyś dziewczynę? Miałem. Może miałem, może nie. <laughs> Jak ty pokażesz, że szybko odpowiadasz, nie szukasz odpowiedzi, nie zastanawiasz się, nie kombinujesz, jesteś szczery, prostolinijny, uśmiechnięty, a przy tym tajemniczy, to kobieta sama próbuje sobie uzasadnić, dlaczego warto się z tobą spotykać i tak naprawdę nakręca się na ciebie, bo widzi w tobie faceta, który jest taki, no taki spójny, który wie, czego chce, który od razu wprost jej odpowiada, dlaczego się z nią spotkał. A kiedy ona cię pyta, dlaczego się tu spotkaliśmy, a ty jej tłumaczysz, wiesz, no tak chciałem z tobą porozmawiać, piękna pogoda, pomyślałem, że się przejdziemy, poznamy się lepiej. Okej, jest to szczere, ale to poznamy się lepiej świadczy o tym, że ty chcesz za bardzo z nią być, spotykać się, a to już nie do końca może być dobrze odebrane, więc lepiej krótko, w taki sposób, żeby pokazywać się jako ten niemiły facet, czyli mówisz jej, nie wiem, po co się z tobą spotkałem, idziemy na spacer, ale nie jestem zadowolony z tego, że się spotkaliśmy i się do niej uśmiechasz i ona nie wie, o co ci chodzi, tak? Ale za chwilę ją całujesz i pokazujesz to zdecydowanie, więc w ten sposób łatwiej jest tą kobietę wciągnąć emocjonalnie w relację. Weź to sobie przetestuj i zobaczysz różnicę. No i trzeci błąd, który popełniacie, to jest brak bycia facetem, który generuje w kobiecie emocje. Jak jesteś za nudny, zbyt miły i jeszcze nie jesteś stanowczy, no to poległeś na wskroś i kobieta z pewnością nie będzie tobą zainteresowana. Także ty musisz ładować kobietę te emocje, musisz być zabawny, musisz mieć poczucie humoru przy kobietach, no i powinieneś być tym facetem, z którym nie jest nudno. Jak się z nią spotykasz, to tak, po prostu w ciągu chwili powinieneś żart wymyśleć, który cię bawi kobietę. Tylko nie rób tego w taki sposób, jak chciałbyś się przymilić kobiecie, jak chciałbyś jej pokazać, że musi cię polubić. O, podam ci przykład. Dzisiaj myłem ręce na stacji benzynowej, jakiś pan mył ręce i do mnie, o przepraszam pana bardzo, też panu tutaj miejsce zaraz ustąpię, żeby pan się na mnie jakoś nie pogniewał. <laughs> No widzisz, z takim podejściem jak gościu gada do kobiet, to z pewnością nie jest atrakcyjny, bo już widać ten efekt miłego gościa, tylko chodzi o to, żebyś się śmiał z żartów, żebyś się śmiał z rzeczy, które ciebie bawią, tak? Żebyś potrafił skrytykować zabawnie dziewczynę. Oczywiście nie w taki sposób, żeby ją urazić, ale w taki sposób, żeby ona poczuła, że ty się czujesz od niej lepszy, że się czujesz bardziej wartościowy, atrakcyjny, że bawi cię twoje poczucie humoru, twoja własna opinia, a niekoniecznie żartujesz tylko po to, żeby ona cię polubiła, bo to jest ta różnica, o której zawsze powinieneś pamiętać. Więc rozmawiając z kobietą, nie bój się jej powiedzieć: ale ty śmieszne buty ubrałaś, podobają mi się, zobacz, te twoje nogi nawet się do mnie uśmiechają, tak? Jak jej tak będziesz mówił, ona się też będzie śmiała i też zauważy, że jesteś gościem, który no, ma wysokie poczucie wartości, lubi sobie pożartować, ale tak jak mówię, musisz uważać, żeby jej nie obrazić, bo jak jej powiesz, Masz krzywe nogi, słuchaj, te twoje nogi to trochę za grube, chyba za mało ćwiczysz, no to wiadomo, że za bardzo pojedziesz i tak naprawdę dziewczyna zaraz ci powie, o wiesz co, co to w ogóle za teksty, mi się to nie podoba, chyba powinnam iść do domu, no bo ją obraziłeś, tak? Więc musisz pamiętać o tym, że naprawdę atrakcyjna kobieta na początku zniesie wiele ironicznych komplementów, <laughs> zabawnych komplementów złośliwych, ale jak ją gdzieś tam będziesz chciał poniżyć zbytnio, czy obrazić, jak będziesz chciał ją obrazić, to oczywiście ona tutaj ci powie, kolego, nie mów już tak do mnie, możesz się zdenerwować, no bo wygenerujesz u niej zbyt dużo tych negatywnych emocji. Więc na to zawsze warto uważać, ale bądź tym facetem, który daje kobiecie silne emocje, z którym ona się dobrze bawi, dużo śmieje. Jak to poczucie luzu jest obecne i ta kobieta tak przy tobie kwitnie na spotkaniu, uśmiecha się, czuje się swobodnie, a ty jesteś decyzyjny, całujesz ją i nie pokazujesz jej, że nawet ci zależy na związku, nawet jej mówisz, nie szukam związku, ty pewnie chcesz związku, a ja nie, i nawet sobie z tego żartujesz, to kobiety o wiele bardziej się wkręcają w relacje. I to jest właśnie to bycie niemiłym facetem. Nie mówienie o tym, że chcesz być z nią w związku, że masz jakieś plany, nie pytanie jej, czy jej się podobasz, bo to już jest w ogóle głupota, tylko zacznij uderzać od drugiej strony. Powiedz jej, wiesz co, nie powinnaś się ze mną spotykać, nie jestem dla ciebie dobrym facetem. A ona zapyta, dlaczego? Odpowiedz jej, wiesz dlaczego? Bo przeze mnie będziesz miała zranione serduszko, bo przeze mnie będziesz się ciągle martwiła i w ten sposób będziesz dla niej bardziej pociągający. Przetestuj to w praktyce. Niestety tylko do jutra do północy pakiet 8 kursów, tych najlepszych, najmocniejszych z tego roku, dostępny 54% taniej, pod spodem masz linka, wejdź, skorzystaj, bo niestety jutro podnoszę cenę, zostało mało czasu, a ta wiedza zmieni Twoje życie i podejście do kobiet. Czarodziej umysłu, jak zwiększyć swoje poczucie wartości i inne świetne materiały w dużo niższej cenie, jeszcze tylko do jutra. Dlatego wejdź czym prędzej poniżej promocja.uwodzeniewdzień.pl i pobierz te wszystkie materiały w dużo niższej cenie. Zobaczysz też w tych materiałach, jak rozmawiać w nieoczywisty sposób z kobietami, jak generować orgazmy w kobietach, dzięki czemu bez wysiłku <laughs> będziesz uwodził kobiety. Bo jeśli Ty będziesz miał taką wiedzę, jak ja przekazuję pod spodem, uwierz mi, jestem przekonany, że kobiety się zaczną same z Tobą uganiać. Generator orgazmów, nieoczywista rozmowa, męski charakter, jak zwiększyć swoje poczucie wartości, czy jak rozpoznawać potrzeby kobiet, czy czarodziej umysłu, to materiały, które zmienią Twoje życie. Tylko do jutra te wszystkie materiały, ponad 120 godzin wiedzy, 54% taniej, skorzystaj, bo niestety jutro kasuję tą stronę. Szkoda, gdybyś nie zdążył. promocja.uwodzeniewdzień.pl. Zainwestuj w siebie.